O, dzień dobry, profesorze. Jak dawno pana nie widziałam.
No może teraz będę częściej tu bywał. No, słyszałem, że spadły na panią nowe obowiązki.
No, raczej kłopoty. Trochę sobie z tym nie radzę. Profesorze, gdybym przyszła kiedyś do pana profesora, to, to znalazłby pan czas?
Ale rzeczywiście, jeżeli będę tylko w czymś pomocny, bardzo proszę.
Przepraszam bardzo.
Nie przeszkadzam.
Fajnie, że dzwonisz. Po miesiącu. Wiesz, nie mam teraz czasu. Może zadzwoń kiedy indziej, okej? Słuchaj, Henryk. Jak tobie się zdaje, że zadzwonisz teraz do mnie i zapytasz, co słychać, kochanie, to się mylisz.
Mariolka, proszę cię, wysłuchaj mnie.
Nie, to ty mnie posłuchaj.
Kochanie, spróbuję ci to wytłumaczyć.
Nie mów do mnie, kochanie. W ogóle do mnie nie mów.
To nieprawda, co o mnie mówią. Kochanie, pozwól, że ci wytłumaczę.
Dobra. Masz pół minuty. On jest za granicą. Powiedział, że, że to wszystko, co się tutaj o nim mówi, to, że to jest nieprawda i żebym mu zaufała.
Tak długo się nie odzywał.
No wiem.
Nie wiem, co bym na twoim miejscu zrobiła.
Marta. Ale jak ty uważasz? Ja się powinnam z nim rozwieść?
Nie wiem, no... Może można jakoś unieważnić to małżeństwo.
Nie, ale teraz nie. Przecież teraz się wszyscy od niego odwrócili. Wspólnicy, przyjaciele. On jest bankrut.
No to może powinien wrócić i bronić się.
Marta, jak on tutaj wróci, to od razu go z miejsca zaaresztują.
No to może powinien wynająć prawnika.
Ale za co?
Przecież jest milionerem.
Co ty, Marta? Przecież on nic nie ma, rozumiesz? Kompletnie nic.
Marta, błagam cię, wszędzie cię szukam. A pan chociaż mógłby się rozebrać, prawda, jak pan je?
Słuchaj, a jak ty uważasz? Może on jest niewinny, co?
Trzymaj się. Lecę.
Mariolka, proszę, zjedz.
Pani Marysiu,
No.
a jak pani myśli, może ja powinnam spłacić te jego długi?
Dziecka, z czego ty to spłacisz?
Normalnie zarobię i spłacę, przecież mam klinikę.
No ale Mariola, to sama mówiłaś, że wy jeszcze ani grosza nie zarobiliście.
No tam, no bo jesteśmy na samym początku.
Porywasz się z motyką na słońce. Boże, jedyny tyle pieniędzy, skąd to wziąć? Ja uważam, że ty nie masz żadnego obowiązku, żeby jego zobowiązania spłacać.
No jak? Przecież jestem jego żoną.
Ty go kochasz.
Ty tam.
Kochasz, przecież widzę.
Dobre to ciastko.
Rozmawiałam przed chwilą z doktorem Drzewieckim. Mówił, że oglądał tego chłopca.
No fajnie, i co?
No to będzie długie leczenie. Będzie wymagało kilku operacji przeszczepu skóry, ale może mu pomóc.
No to super, zaraz idę zadzwonić do jego rodziców, na pewno się ucieszą.
Jest tylko jeden problem. Nie mamy podpisanej żadnej umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Zresztą fundusz i tak nie refunduje nikomu tego rodzaju operacji. Moim zdaniem rodzice tego chłopca będą musieli pokryć przynajmniej część kosztów.
No nie, nie, to niemożliwe.
W takim razie albo rezygnujemy, albo będziemy musieli zapłacić to z własnych środków, a tych wiele nie mamy.
No tak, ale wie pani, ja już y, obiecałam matce tego chłopca, że, że jakoś mu pomożemy, więc to jest biedna rodzina. Ojciec bezrobotny, no wie pani, jak to jest.
W tym kraju są trzy miliony bezrobotnych. Wszystkim nie pomożemy.